Uniwersalny żołnierz i tam takie hybrydowa cyborgizacja mojej osoby.
Aha. Co się stało?
Otóż tak się waham, czy tutaj odkrywać, prawda,
Możemy na następnym.
kartę, bo te memy tak mi się podobają.
Tak.
Te memy tak mi się podobają, więc może niech to jeszcze chwilę żyje swoim życiem, prawda? No ale skoro pan redaktor o to pyta, to z kolei nie ma powodu być tajemniczym. Odkleiło się. Odkleiło się oczko temu misiu. Tak się zdarza, tak się dowiedziałem właśnie, bo wcześniej przecież nie miałem za wiele pojęcia w tych sprawach. Tak jakby, wie pan, ekran się oderwał, tak, siatkówka, tam tło gałki ocznej.
Siatkówka, tak?
Bez żadnej akcji, sytuacji, żadnego zdarzenia konkretnego. Po prostu się czasem tak weźmie i oderwie. No to się oderwało. Poddałem się
Badaniu.
grzecznie, w sposób zdyscyplinowany badaniu, diagnozowaniu. Poddałem się też takiej no, operacji, która miała tę rzecz jakoś tam naprawić. No nie naprawiła, więc trzeba się oswajać ze stanem, który zaistniał, ale jak właśnie też internet podchwytuje, wśród ślepców jednooki królem. <laughs> Więc
Słyszałem, że jest pan namawiany jeszcze na różne dalsze diagnozy i, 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 i mo może tam się otworzą jakieś drogi pełnego wyleczenia tego.
no a może, a może się już napatrzyłem i jakoś, jakoś trzeba się z tym oswoić. I no, jedyna rzecz, która, która jest realnie, realnie odmiennie niekorzystna, to jest tempo czytania.
Tak?
Tak, tak. Na, na dwa oczka się szybciej czyta.